W tym odcinku udam się do Mokrzeszowa, aby pokazać Wam opuszczony pałac i przybliżyć jego mroczną historię. Budowla została wzniesiona w drugiej połowie XIX wieku. Miała pełnić funkcję szpitala zakonu kawalerów maltańskich prowincji świdnickiej i była ona wykorzystywana w podobnych założeniach przez długi czas, początkowo jako dom starców i lecznica dla rannych pilotów w I wojnie światowej. Następnie została przekształcona na sanatorium. Jednak jak to bywa, koszty utrzymania przekroczyły możliwości finansowe zakonników i w 1926 roku pałac został sprzedany prywatnemu właścicielowi, który chwilę po zakupie opuszcza budynek, który stoi nieużywany do 1938 roku. W tym właśnie roku pałac staje się domem czynszowym w rękach III Rzeszy. Są różne pomysły na to, co mogło się odbywać w tym miejscu, jednak ja przedstawię wam tą najbardziej znaną hipotezę. Instytucja Lebensborn miała sprowadzać tu niemieckie kobiety, które miały być zapładniane przez czystej krwi Aryjczyków, a dzieci zrodzone w ten sposób miały być wywożone w głąb Rzeszy, by tworzyć nową, czystą rasę panów. Faktem potwierdzającym te wydarzenia miało być odnalezienie w 2010 roku na pobliskim cmentarzu trzech ciał kobiet, które po przeprowadzonych badaniach zostały uznane za matki zmarłe podczas porodu, na co ma wskazywać charakterystyczny kształt ich miednic. Co działo się tu naprawdę? Pewnie już się nie dowiemy, jak odbywało się w tym miejscu, w cudzysłowie, produkowanie nazistów. Wiadomo jednak, że po zakończeniu II wojny światowej mieściły się tu koszary wojsk radzieckich, następnie w latach 50. szkoły, a w roku 1994 pałac ponownie trafił w prywatne ręce, by opustoszeć i zostać w tym stanie do dziś. Po przybliżeniu wam skróconej historii tego miejsca, nie pozostaje mi nic innego, jak udać się tam i pokazać wam, jakie tajemnice dziś skrywa ten obiekt. Nadmienię tylko, że w tym odcinku nie będę sam, więc za wszystkie nieudogodnienia przepraszam, a teraz zapraszam na film. Na samym wstępie muszę uprzedzić, że dźwięk był nagrywany później, ponieważ wyprawa była realizowana w grupie i była potrzeba wyciszenia nagrania.
Także bez zbędnego przedłużania zaczynamy. Na początku postanowiliśmy rozeznać się trochę w terenie, sprawdzić, czy na pewno obiekt jest niestrzeżony, czy nie ma kamer. Stąd taki profilaktyczny obchód, ale w tej chwili już kieruję się do wejścia. Tak naprawdę do końca nie wiadomo, co było dokładnie w tym budynku po tym, jak przestał pełnić swoją pierwotną funkcję i został zaadaptowany na potrzeby władzy III Rzeszy. Widać, że obiekt kiedyś był zabezpieczony przed potencjalnymi osobami, które miały do niego wejść, jednakże kraty, ale i dykty zabezpieczające okna zostały wyrwane, co można zobaczyć zaraz zresztą na nagraniu, że drzwi są zwyczajnie otwarte. Eksplorację zaczęliśmy od piwnicy. W piwnicy znaleźliśmy tak naprawdę coś, czego się nie spodziewaliśmy, ale do tego zaraz dojdę i opowiem wtedy. Piwnica oczywiście ciągła się przez cały budynek. W tym miejscu dochodzę właśnie do tego miejsca, o którym mówiłem, czyli kilka piecy, które miały ogrzewać cały ten ośrodek, chyba mogę to tak nazwać. Tu jest właśnie ta wyrwana krata, o której mówiłem, następna. I tak naprawdę w piwnicy nie było wiele, ale piwnica i wyższe piętra są robione na tym samym planie jakby to. Chodzi mi o to, że wyższe piętra są odzwierciedleniem piwnicy. Może nie brzmi to zbyt jak profesjonalne wytłumaczenie, ale myślę, że da się zrozumieć. I w tej chwili wchodzimy już do drzwi. Teraz dochodzę do drzwi i tu mamy klatkę schodową prowadzącą na pierwsze piętro. Wracam jeszcze dokończyć eksplorację piwnicy.
Większość pokoi niestety była pusta. Widać, że mnóstwo osób zwiedziło ten obiekt. Aczkolwiek zostały tutaj jakieś lodówki, szafki bez wyposażenia, ale można tylko się domyślać, do czego mogły, co mogły przechowywać. Teraz dochodzę do takiego ciekawszego miejsca, ciekawszej części piwnicy. Tu mamy zostawiony wózek, ale podejrzewam, że nie jest on związany z tym miejscem, ale mamy tutaj taką starą drewnianą zabudowę. Po lewej stronie wcześniej również było widać szafki, więc jakaś część, coś w stylu części biurowej może. Na samym końcu toaleta i tak naprawdę te toalety powtarzają się na końcach, na całym planie tego budynku, dlatego mogą być pominięte. Teraz mamy pierwsze piętro. Tu można zobaczyć szyb windowy, w którym było transportowane jakieś przedmioty, na pewno nie osoby. Ale to nie jedyny szyb windowy w tym budynku, ponieważ po drugiej stronie jest podobny, tyle że węższy. O ile tamto to był szyb windowy, bo równie dobrze mogło to być szyb, w którym były prowadzone kable. Tu mamy łóżka, czyli mamy jakiś pokój, w którym spali ci właśnie ci ludzie, którzy mieli zostać zmienieni. O, wyszkoleni. Ci ludzie, którzy mieli zostać wyszkoleni. Chociaż mogą to też wcale nie być oryginalne łóżka. Teraz dojdę do czegoś w rodzaju portierni. Niektóre fragmenty budynka, zwłaszcza jego prawa strona patrząc od przodu, jest strasznie zniszczona, ale są też takie właśnie fragmenty, w których część tej pierwotnej, ładnej zabudowy się zachowała. Teraz udamy się do właśnie prawej części budynku i od razu po przejściu przez drzwi widać, że jej stan jest o wiele gorszy niż tej lewej.
Tynk jest obdarty ze ścian, wyposażenia w pokojach, brak nawet szczątkowego, po prostu puste, zdewastowane pomieszczenia. Być może miał tu miejsce jakiś pożar, ale nie wydaje mi się ze względu na to, że nie ma żadnego miejsca, w którym byłaby osadzona sadza, tak jak jest przy pożarach na suficie i tak dalej, więc podejrzewam, że zostało to zdemontowane, zdewastowane specjalnie. Piwnica i pierwsze piętro za nami, zatem teraz udam się do góry. Tutaj mamy zniszczone przejście do drugiego budynku. Zwiedzanie drugiego budynku będzie drugiej części, jak i również okolicznej kapliczki, która też wchodzi w skład tego obiektu. Bo oczywiście obiekt niegdyś był klasztorem, zanim naziści zaadaptowali go do swoich potrzeb. Dalej jesteśmy w prawej części budynku, dlatego przechodzę przez nią szybko, bo nie ma tu nic ciekawego. Wspomniana wcześniej historia wydarzyła się u góry. We wstępie wspomniana historia, dlatego za niedługo do niej dojdziemy. I tu mamy tak naprawdę chyba najładniejsze miejsce i najlepiej zachowane z tego budynku. Coś w stylu witraży i balkoniku. Takie centrum obiektu. Naprawdę robi to duże wrażenie. Teraz przejdę do tej lewej części. Od razu widać, że jest ona w o wiele lepszym stanie. Jeszcze pokażę klatkę schodową, ponieważ póki co chodziliśmy bocznymi klatkami. Ta jest znacznie większa i lepiej zachowana. Ogólnie w obiekcie może i brak wyposażenia, ale tak naprawdę jego stan nie jest tragiczny. Tutaj mamy jedną z podejrzanych, pierwszą z podejrzanych rzeczy, czyli rysunki szatanistyczne, które znaleźliśmy. Chwilę dalej, troszkę dalej znaleźliśmy kolejną rzecz niepokojącą. Tutaj mamy martwego ptaka, który mógł po prostu tu umrzeć, aczkolwiek może być też powiązany z tymi rysunkami i z napisami na ścianach.
Idę teraz do góry. Po drodze została znaleziona jeszcze siekiera, rozwalona, ale wszystko koło tych graffiti i ptaka. Ale to niespecjalnie nas zmartwiło, dlatego weszliśmy na piętro. Tutaj mamy <clears throat> widok na tą salę, ale tym razem z balkonu. Wygląda to jeszcze lepiej. Niestety szyby są wybite, ale być może nawet to dodaje klimatu. Tu mamy schody do góry, później wejdziemy jeszcze na kolejne piętro. A póki co odwiedzamy kolejne pokoje lewej strony budynku. Chciałbym mówić coś więcej, ale niestety są one puste. Tak jak mówiłem, tam kible są na końcu. Znowu mamy widok na ten szyb windowy. A i tutaj mamy tą siekierę. Teraz udajemy się do prawej części budynku i widać od razu zniszczona. Więc tak naprawdę moje podejrzenia najbardziej z lewej strony budynku mogły być jakieś urzędy ichniejsze. Natomiast wydaje mi się, że z prawej strony budynku urzędy w sensie, że zarząd. Natomiast z prawej strony budynku wydaje mi się, że odbywał się ten cały proces, dlatego ten budynek jest zniszczony i nie zostawili po prostu po sobie żadnych śladów, żeby osoby, które wchodzą do tego budynku, nie domyśliły się, co tam mogło się odbywać. Tu mamy widok na tą zniszczoną część, jeszcze bardziej zdewastowaną. Pokazałem teraz krzyż, co ujawnia po prostu dawne pochodzenie budynku, ponieważ był to klasztor, o czym pewnie już wspomniałem we wstępie. Ale teraz udajemy się na ostatnie piętro. Ale dokończając jeszcze moją poprzednią myśl, tak jak mówiłem, jedyne co może służyć za poznanie historii tego miejsca, to właśnie odwiedzenie go, ponieważ praktycznie żadne dokumenty się nie zachowały. I za chwilę dojdę do tej mroczniejszej części przygody.
W tym momencie usłyszeliśmy niepokojące dźwięki. Uznaliśmy jednak, że to wiatr najprawdopodobniej skrzypi deskami, więc postanowiliśmy pójść dalej. W tym momencie usłyszeliśmy kroki i trzaskanie drzwiami. Na chwilę zastanowiliśmy się, czy chcemy iść dalej. Krzyknęliśmy, czy ktoś tu jest, jednakże nikt nie odpowiedział. No, po chwili namysłu, że niejednokrotnie zdarzały się podobne sytuacje, że wiatr właśnie wydawał różne dźwięki, ale również kapiąca woda, postanowiliśmy pójść dalej. Ja udałem się pierwszy, żeby sprawdzić, co tak naprawdę wydawało omawiane dźwięki. Jednakże nic nie znalazłem. Dopiero po podejściu do schodów dostrzegłem, że ostatnie drzwi się lekko zamykają i otwierają. To będzie widać na dalszej części nagrania, jak już tam podejdziemy, ale póki co zwiedzę tą część budynku, w której jestem. Tu mamy tą klatkę schodową, którą pokazałem wcześniej, jak i również inne pomieszczenia, włącznie z jakimś małym pomieszczeniem, chyba służącym do naprawy dachu, niezagospodarowanym. Za mną w tej chwili są schody na strych, no i postanowiliśmy w tej chwili dokończyć eksplorację tego piętra mimo nawiedzonych drzwi. Ostrożnie spoglądałem na kolejne drzwi, nie spuszczając oka tych ruchomych. Uznałem, że najrozsądniej będzie obejść je dookoła. Gdy zatrzasnęły się i wydały dziwny dźwięk, wróciłem się, by sprawdzić, co się stało.
Następnie poszukałem obejścia dookoła, którego nie było. I w tym momencie wracamy, żeby zeksplorować obiekt do końca. Tu właśnie było widać, jak drzwi same się zamknęły. Otwieramy drzwi. Wchodzimy, w środku jest toaleta z jednym pomieszczeniem, do którego nie udało nam się wejść. A kamera w tym momencie się wyłączyła, jak próbowaliśmy wejść do ostatniej kabiny. Teraz udajemy się na strych, ale ja może jeszcze wtrącę do poprzednich wydarzeń, że podsumuję, że mieliśmy rysunki, sikierę, martwego ptaka, zamykające się drzwi i dziwne odgłosy. Interpretację pozostawiam widzom. A ja skupię się teraz na eksploracji ostatniej części budynku, głównego budynku, czyli strychu. Tutaj mamy taki właz, nie właz, tylko okno ozdobne, z którego był naprawdę potężny widok na pobliską miejscowość. I kiedy już mieliśmy opuszczać strych, zauważyliśmy, że w ścianie jest wykuta dziura, która prowadzi do nowego pomieszczenia. Postanowiłem, że się przecisnę, żeby również to pokazać, ale po większych namysłach i poszukiwaniach stwierdziliśmy, że taka sama przestrzeń powinna znajdować się po drugiej stronie budynku, a wejścia do niej nie było. Tak samo gdyby nie ta dziura w ścianie, nie byłoby wejścia do tej części budynku. Po udaniu się na koniec zauważyłem, że mamy coś w rodzaju materaca i poduszki, więc może ktoś tutaj sobie pomieszkiwał. Ale tak jak mówię, to jest miejsce, które teoretycznie nie ma wejścia pierwotnie. W tej chwili już udaję się do głównego pomieszczenia strychowego, żeby pokazać wam ostatnią rzecz, jaka znajduje się w tym budynku, w tym klasztorze, szkole nazistów, myślę, że mogę ją tak nazwać na potrzeby filmu. A ostatnią ciekawą rzeczą, która się tu znajdowała, jest właśnie ta część. I to w sumie na tyle, więc zapraszam do kolejnego odcinka.